Teraz może poszukamy kaczki.
Oh no!
Oh yes!
Znakomicie ci poszło. To właśnie jest cień kaczki. Tej kaczce czegoś brakuje. Poszukajmy jej głowy. Nie, to nie jest ta głowa. A ta tym bardziej. Brawo! Ta głowa pasuje znakomicie. Czy znasz głos kaczki? Może ułożymy razem puzzle. Na co skusi się kaczka? Na lody gałkowe, na liście rosnące na wodzie, czy raczej na pyszniutkiego kebaba? Poszukajmy teraz może jakichś filmów z kaczkami. Jeśli podobał Ci się nasz film, daj nam łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i sprawdź, co jeszcze dla Ciebie przygotowaliśmy.